Znaczy chodziło mi to, że zadanie dodatkowe.
Siły Magtheridona oblegają wioskę Draenei. Jeśli uda nam się ją ochronić, zyskamy wartościowych sojuszników.
Jej, wygraliśmy.
Jestem Akama, starszy mędrzec Draenei. W zamian za lojalną służbę Lord Illidan przyobiecał nam pomóc w pozbyciu się naszych pradawnych wrogów. Ci przeklęci orkowie służą potwornej istocie, Magtheridonowi. Jego czarna cytadela leży na zachód stąd. Pod jego wodzą polowali na nas, wybijając niemal do nogi. Ale teraz, z pomocą lorda Illidana, z pewnością uda nam się odzyskać ziemię naszych przodków.
My również służymy Illidanowi, o pradawny.
Czyli tak jakby illidan z nimi nie biegał, tak?